Siema, widzę, w dzisiejszym odcinku będziemy grali w Pet Simulator 99 i dzisiaj zdobędziemy już huge'a, to jest pewne, bo będziemy robili tą minigierkę, gdzie się zarabia bardzo dużo tych giftów nowych na samym starcie, jak widzicie. Oczywiście zrobię kilka gierek, będziecie mieli szybkie timelapsy z nich, bo kurczę, nie ma co patrzeć. Dobra, proszę bardzo, join. O, dawaj, wbijaj się do tej gierki. Czy nas strasznie skamerska oczywiście. Raz przejdziesz, no nie wiem, do 50, ja raz miałem 50, a raz nawet no, nie rozwalisz pierwszego coina, już od razu masz bomba, więc tak trochę niefajna jest ta minigierka. Znaczy ja się na nią wkurzam często. Po prostu nie lubię tej minigierki, ale ważne, że jest. Oczywiście nie będzie niestety update'u w tym tygodniu, ale będzie RNG gierka, więc jakby on, na pewno będzie odcinek z RNG gierki. Zamiast update'u. Znaczy no, update w RNG gierce, czyli powstanie RNG gierki. Mam nadzieję, że ona będzie jakaś super, bo na pewno w niej będzie dużo grindowania. I na pewno będą z niej odcinki. Tylko co, jak i gdzie, nie wiem <laughs> jeszcze. Musimy zobaczyć pierw, jak gra będzie wyglądała, jak ciężka będzie i wszystko naraz. No wiecie, pierw musimy się oswoić z tą informacją i te rzeczy. W każdym razie, no jak widzicie, teraz mam na przykład 24 rozwalony i, no, i dalej nie mam bomby, ale ja często mam tak, że po prostu za pierwszym. No bo to jest chyba kilka coinów, bo na samym początku gierki pisze some coins, czyli kilka coinów. Że to nie jest jeden. I 100 chyba to jest właśnie liczba breakably w sumie, bo tak szczerze nie wiem, co bym huge'a pewnego miał. O, właśnie, o tą kolor bombę mi chodzi. I teraz chyba sobie znerfili tą grę i można tylko raz wchodzić na dane, znaczy na 30 minut, bo 5 minut jakby masz czasu 5 minut na wejście tej gry. Chyba że trzeba kliknąć domek. No nie, no widzicie, jeszcze mamy, bo wcześniej jeszcze było, no available in, czyli na pewno nie mogę wejść, no. Więc dobra, widzimy się, teraz macie szybkie timelapse, jak robię te gierki jeszcze. Dobra, widzę, jestem chyba już po czterech gierkach i to jest naprawdę niemożliwe, no. Jakby teraz już jest to głupie, że można tego raz wyjechać, więc no. Ja robię jeszcze color gifty, bo te color gifty się też przydają, nie wiem, po co to mam robić, to jeszcze te graffiti gifty. Idę to sprzedać na Trading Plaza, bo no nie wiem, co ja mam innego zrobić, żeby zarobić. No come on, serio. Więc na razie te gifty. Nie wiem, skąd mam tyle tych fruitów. Skąd ja mam tyle tego? Skąd? Jakby... Co ja takiego zrobiłem?
A, tutaj w ogóle ani tego, ani tego nie mogę, oczywiście. Oczywiście w tej RNG gierce pewnie też będziemy grali <laughs> Kamer Grinderem. Bo why not? Kurczę, tutaj nie wiem, Spiniwella. Bierzmy se. Idziemy na Daycare. Idziemy ogród szybko brać. Może Surge'a gdzieś zobaczymy. No to musimy, wiecie, klasyczne wszystkie rzeczy. Rozumiem, że to jest klasyka, że ja to robię 500 miliardów razy na każdym odcinku. Ale wiecie, to jest po prostu potrzebne. Tutaj załóżmy jakiś tutaj bardzo dobry team. Jakiś taki. O, dokładnie. Pyk. Atlantis ma Surge'a, więc na pewno sobie przejdźmy Atlantis. No bo jakby na Atlantisie to jak mówiłem, ta skrzynia jest możliwa do zebrania. No, chodź tego ringa. Pyk. Give. Ile tego? Pani. No oczywiście ja to przechodzę też do darmowej itemki, jeżeli nawet nie chodzi o to, że huge'a mogę dostać, jakby teoretycznie huge to by mi bardzo zwrócił te minigierki. Ale wiecie, to też po to, żeby itemki jakieś dostali, bo wiecie, masterka i te rzeczy. To też mi pomaga strasznie dużo. Jeszcze na ogrodzie tam, ale na ogród i tak czy siak zawsze będziemy chodzili, żeby zbierać te gemy, bo to są dodatkowe gemy, a gemy są bardzo potrzebne na tym koncie nam akurat. 30 giftów tutaj nie będę otwierał, wiem, żebym mógł spróbować moje szanse, ale kurczę, 20 to jest praktycznie... No, po prostu mam tak mało tych giftów, że tak szczerze to bym po prostu to marnotrawstwo pieniędzy. No patrzcie, to jest milion, no 3 miliony mam. Takie, o tak pyk, stryk, już. Tylko się te opłaca, te seedy kupować i nic więcej. Bo z tych seed bagów dropią te wszystkie rzeczy, a mi się tutaj one bardzo przydają. Dobra, już tutaj nie będę nic tutaj kombinował. Tutaj rangę odbierzmy. Pyk. No wszystko, co można odebrać, to zbieramy. O to właśnie w tej serii chodzi. Żeby po prostu mieć jak najwięcej wszystkiego. No wiecie, po prostu to jest po prostu sprzedawanie później i no, macie free gemy. Nie wiem, czy szczerze mi się opłaca to kupować, jak ja tak mało, znaczy tak mało. Nie gram jakoś bardzo długo na tym koncie i dużo. Więc nie wiem, czy mi się opłaca to zasada, szczerze. Znaczy kupować, bo jakbym grał długo, tak, że na przykład na, co nie wiem, to praktycznie możliwe, ile bym zdobywał, to wtedy bym... No wiecie, że jakby jak już mogę to zdobyć, to mogę. To odbieram, to wtedy bym może jeszcze to miało sens.
Ja zużyłem wszystkie instaplanty, jakie dostałem. A, już nie mam. <laughs> No właśnie. Dlatego chciałem je wszystkie zużyć, żebym na pewno wiedział, że już tutaj nie mogę tego wymaksować i na trading plazie to wszystko sprzedawać. Teraz się zastanawiam, co mam sprzedawać i co pokupować możliwe, bo szczerze można by byłoby coś jeszcze pokupować i posprzedawać. Kurczę, aktualnie nie wiem, ile huge kosztują, ale mam nadzieję, że idą w dół. No nie update'y to pójdą w górę chyba, bo no. Znaczy jest to event, więc nie ma takiego ciężkiego huge'a, ale no, on jest też najłatwiejszy. Luchador jaja, a tutaj po 120 ktoś sprzedaje. O, ja myślę, że to ktoś od ciebie kupi. O, tu jest piękna. No, what? Czemu? Przepraszam, chcę sklejmować tą budkę. Aha, mogę czyjąś budkę klikać, ale swoją już nie mogę. Bardzo fajnie. Czemu ja tutaj nie wyszukuję <laughs> Titanic Blobfish, czy tam Axolotla? Nie, to jest Blobfish. Nie pytam. Czekaj, co ja chciałem? Ej, w sumie kolor gifty są tańsze w ogóle. Znaczy, dłużej są, ale myślałem, że będą droższe. Piniata. Kurczę, co ja chciałem? No chciałem mini chesty, aha. No to jest spray. A nie, to jest skan. Bo jakby to jest warte 3000, a przerobienie gifta 30 tysięcy trzy razy więcej by było. Znaczy zależy, ile ktoś sprzedaje i w jakiej cenie. By się opłaca maksymalnie do 8000. Znaczy no 9 jeszcze też, ale to już wtedy gift praktycznie się nie zwróci. I ciekawe, po ile ktoś wystawia i czy się da w ogóle to znaleźć, jak właśnie widzicie. I temat nie można. Dobra, ja poszukam, posprzedaję i widzimy się, jak to wszystko zrobię. Bo będę tak 5 lat to robił. O mój Boże! O mój Boże! Mamy to! Mamy to! Mamy to! Jest! Jest! Thank you, thank you, chłopie, thank you, thank you. Jest! Mamy to! Drugi już jest. A! Wreszcie! Po ilu trudach? Mamy to. I no to to. No to możemy lecieć. Bye.